W tym filmie pokażemy, jak podłączyć poszczególne elementy zestawu wideodomofonu z gamy ABB-Welcome. Podłączenie przewodów zestawu wideodomofonowego z gamy ABB-Welcome jest bardzo proste. Potrzebujesz centrali zasilającej system, stacji zewnętrznej i wewnętrznego monitora. Zacznij od ściągnięcia izolacji z kabli. Potrzebujesz dwóch żyłek do monitora wewnętrznego. Następnie zamocuj żyłkę. Linka zabezpiecza stację, która zostaje połączona z puszką podtynkową. Przymocuj linkę do stacji. Zasadniczo potrzebujesz magistrali i przewodu sterującego. Magistrala jest przeznaczona do transmisji strumieni audio i wideo, a kabel sterujący do otwierania bramy lub furtki. Połącz magistralę ze stacją zewnętrzną. Wybierz jedną z listew zaciskowych i podłącz przewody magistrali do dwóch skrajnie lewych zacisków. Podłącz teraz kabel sterujący. Zaciski, do których zostaną podłączane żyłki kabla sterującego, będą się różnić w zależności od rodzaju podłączanych drzwi. W przypadku furtki lub bramy z zasilaniem pomocniczym podłącz żyłkę plus zasilania do drugiego zacisku od lewej strony drugiej listwy zaciskowej COM, a żyłkę minus stacji do trzeciego zacisku od lewej strony tej samej listwy zaciskowej NC.
W przypadku bramy elektrycznej ze stykiem bezpotencjałowym podłącz żyłki kabla sterującego do dwóch zacisków COM i NO ostatniej listwy zaciskowej. Wreszcie w przypadku furtki otwieranej impulsem 12 V podłącz żyłki kabla sterującego do skrajnego prawego zacisku listwy zaciskowej, do której podłączona została magistrala GND i skrajnie lewego zacisku drugiej listwy zaciskowej LOK. Tutaj przedstawimy ten ostatni przypadek. Zdejmij plastikową pokrywę. Umieść listwę zaciskową, do której podłączyłeś magistralę, z lewej strony stacji, a drugą listwę zaciskową z prawej strony tak, aby zaciski odpowiadały oznaczeniu na ramie stacji, a następnie załóż pokrywę. Wciśnij stację, dokręć śruby i załóż listwę ABB. Podłączenie przewodów do monitora wewnętrznego. Na monitorze wewnętrznym podłącz przewody magistrali w tych samych miejscach, to znaczy A i B dla strumieni audio i wideo, a następnie zamontuj monitor. Podłączenie centrali zasilającej. Przed podłączeniem centrali upewnij się, że zasilanie zostało wyłączone. Podłącz przewody wyłączników. Dla bezpieczeństwa odłącz również wyłącznik różnicowo-prądowy i gniazdo, do którego zostanie podłączona centrala. Połącz między sobą dwa przewody A i dwa przewody B. Podłącz pary przewodów we wskazanym miejscu w centrali. Pary przewodów A w A, a przewodów B w B. A następnie podłącz centralę do odpowiedniego gniazda w skrzynce rozdzielczej.
Na koniec włącz zasilanie. Test zestawu. Aby sprawdzić działanie, naciśnij przycisk i przejdź do trybu nadzoru. Sprawdź, czy kamera działa, a obraz wyświetla się na monitorze wewnętrznym. Gotowe!